Rozdział jeszcze czternasty i wersety czternasty, ale jeszcze chciałbym przez chwilę zatrzymać się nad tym Bożym Barankiem, bo w tym Bożym Baranku znów wracamy do tego, co jest tak bardzo obecne w Apokalipsie świętego Jana, mianowicie symbolika. Słowo Boże, szczególnie Apokalipsa świętego Jana tutaj, jest pełna Bożych symboli. Już sobie nieraz o tym mówiliśmy. Symbol ma to do siebie, że może ukazywać niezwykłe bogactwo, o wiele większe niż tylko zwyczajne jedno słowo, ale jakiś obraz, czy właśnie, czy jakieś takie słowo symboliczne ukazuje to wielkie bogactwo, które jest obecne w Bogu samym, czy w Chrystusie Panu. Pamiętamy takie słowa świętego Pawła bodajże, że w Chrystusie jest wszelkie bogactwo, wszystkie bogactwa. I zobaczcie, takim przykładem niesamowitym tego języka symbolicznego jest właśnie baranek. Baranek niesie w sobie różne znaczenia. Baranek, każdy, kto miał taką łaskę, czy takie, no wiadomo, my tutaj żyjemy na północy, ale kto tulił baranka, takiego zwierzaczka po prostu, to wie, że ten baranek jest łagodny, przyjemny, a może nawet to zwierzę ma coś najbardziej przyjemnego ze zwierząt. Baranek. Bardzo to jest ciekawe. Czyli baranek to łagodność. Baranek to niewinność. Zobaczcie, ile już rzeczy. Baranek to ofiara. W Starym Testamencie Pan przygotowywał to znaczenie baranka, który ma być złożony w ofierze. I to krew baranka ratuje Izraela przed śmiercią pierworodnych. Ta krew baranka. Nie chcę teraz tutaj wchodzić w to, ale zobaczcie taki tylko fragment, jakim bogactwem jest baranek w Piśmie Świętym. I oczywiście to, co jest tak bardzo niezwykłe, to ten największy z proroków, święty Jan Chrzciciel, który wskazuje Bożego Baranka. Dlaczego Jan Chrzciciel jest największym z narodzonych z niewiast? Bo wskazał baranka. Tak jak Matka Najświętsza ma tę godność największą, że jest Matką Boga, tak święty Jan Chrzciciel ma tę godność największą, że wskazał baranka. To jest bardzo niezwykłe.
Czyli ten baranek, który niesie w sobie łagodność, delikatność, ofiarę, ten baranek, który uratował lud Izraela, ten baranek, który ma tak wielką wymowę składania wszystkiego Bogu, ofiara całopalna, holokaust, ten baranek wskazany przez Jana Chrzciciela stoi tutaj na górze Syjon. Ile po prostu treści jest w tym jednym symbolu. Tylko pamiętajmy, bo my tak zawsze mamy dzisiaj myślenie, że symbol to nierealny, nic mylnego, bardziej mylnego. Symbol ukazuje bogactwo. I my swoim małym rozumkiem nie możemy pojąć tajemnic Bożych, dlatego potrzeba tego języka symbolicznego. Oto baranek stojący na górze Syjon. Słuchajcie, jak czegoś się boicie w ogóle w życiu, albo coś tam przeżywacie, albo płaczecie w łóżku, to nagle zamknijcie oczy i pomyślcie sobie, a oto baranek stający, stojący na górze Syjon. Jest po prostu jaka nadzieja i zwycięstwo. Boży baranek, ten z poderżniętym gardłem, ale żyje. Boży baranku, tak mówimy, nie? My bardzo lubimy w ogóle te słowa. One tak przenikają do nas bardzo mocne. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, nie? To jest po prostu, my to czujemy sercem. Baranku Boży, nie? Na tym ołtarzu świętym stoi Pan sam, Boży Baranek. Boży Baranek. No to naprawdę coś bardzo niezwykłego. Ten Boży Baranek jest zwycięski. Dobrze. <clears throat> Jeszcze raz tutaj rozdział szósty, werset szósty. Potem ujrzałem lecącego przez środek nieba innego anioła, mającego ogłosić odwieczną dobrą nowinę. Mówiliśmy sobie ostatnio, zenit pośrodku nieba. Niektórzy komentatorzy pytają się, kto jest pośrodku nieba? Wiemy, rzadko o tym myślimy, że my, my tak, no to święci nam zdradzają i taka jest też teologia Kościoła, że w niebie są chóry. Są chóry. To znaczy w niebie są takie przestrzenie, które, które po prostu powodują, że niektórzy są w większej chwale.
Przez różne zasługi, przez, to nie chodzi o zasługi przede wszystkim, to chodzi o miłość. Że ci, którzy najgoręcej ukochali Pana, otrzymają największą chwałę w niebie. Największą. Więc niektórzy komentatorzy się spytają, kto jest pośrodku nieba? To nie Pan, to anioł. Niektórzy powiedzą, że to Matka Najświętsza. Bo nas to myli anioł, ale anioł z języka greckiego oznacza posłany. My też, to nie, anioł nie oznacza natury, to bardzo ważne. My myślimy, anioł to czysty duch, tak trzeba myśleć. Anioł to czysty duch, to jest jego natura. Ale w takim znaczeniu, jak my mówimy posłany, ktoś jest aniołem dla drugiego człowieka, jest posłany do kogoś, tak tutaj może też być to znaczenie. Że ta, która jest posłana, która ogłasza odwieczna, odwieczną dobrą nowinę, która też za chwilę e, ogłosi zbliżający się sąd, czy to nie jest Maryja? Niektórzy tak się pytają. Ja tutaj nie orzekam jakoś, bo to są wielkie tajemnice Boże. Wśród tych, którzy siedzą na ziemi, wśród każdego narodu, szczepu, języka i ludu, wołał on donośnym głosem: ulęknijcie się Boga i oddajcie Mu chwałę, bo godzina sądu Jego nadeszła i oddajcie pokłon temu, co niebo uczynił i ziemię. Ostatnio sobie też o tym mówiliśmy, a tego nie rozwinęliśmy, że bracia i siostry, kiedy będzie zbliżał się e, Dzień Pański, ja w ogóle, słuchajcie, odkryłem taką, taki nowy znak dla mnie, bardzo ważny. Jest, jest, jestem przekonany, że Pan jest w drzwiach. To myślę, że nie jesteśmy jakoś tam, nie trzeba nas przekonywać. Ale taka ciekawostka, ja byłem kilka razy w takim mało znanym sanktuarium francuskim Notre-Dame de Los. I wiecie, to, to takie pełne uznanie tego świętego miejsca nastąpiło w roku dwa tysiące ósmym. Niedawno była też rocznica tych objawień, które ma tam chyba z trzysta lat, święta Ben, Benuatka. I wyobraźcie sobie, że Matka Boża jej powiedziała, że Benuatko, to sanktuarium najbardziej zaistnieje tuż przed przyjściem Pana. dwa tysiące ósmy rok, uznanie przez Kościół. <laughs> Bardzo to ciekawe jest. Tam po raz pierwszy w życiu, to jest sanktuarium, sanktuarium wynagradzające za grzechy, pokuty i nawracania się. Tam po raz pierwszy w życiu, idąc koło konfesjonału, poczułem zapach róż. Tam taki, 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 takie cuda słynęły w tym sanktuarium.
Ale wracajmy. Zobaczcie, jaka postawa jest żądana przez niebo wobec bliskiego przyjścia Pana. Oddajcie pokłon temu, co niebo uczynił i ziemię. Ulęknijcie się Boga i oddajcie Mu chwałę. Byśmy tak jednym słowem to zamknęli, najbardziej adoracja. Że wobec znaków, które odkrywają się przed nami, wobec tego przyjścia Pana, które nastąpi przecież pewnego dnia, a wiemy, że, wiemy, że jesteśmy w czasach takie, które jakoś zbliżają, no zbliżają nas bardzo mocno do tego świętego dnia, najszczęśliwszego dla tej ziemi, to postawę, którą należy zabrać, to adorować. Czyli zobaczcie, teraz nawet kiedy borykamy się z różnymi myślami, z tym, co się dzieje, szczególnie w Kościele, ja to osobiście najbardziej przeżywam, mnie tam nie obchodzi zbytnio świat. Moim największym znakiem dla mnie jest to, co się dzieje w Kościele samym. Kiedy widzę ten zamęt w Kościele samym, tak wielkie wiarołomstwo, które się ujawnia po prostu wśród wielu. Tutaj Niemcy, nasi sąsiedzi, są takim po prostu przykładem po prostu niesamowitym. No to, to, to niebo wzywa nas wszystkich do adorowania. Ja przypomnę, że, <clears throat> że słowo pierwotne, jeżeli chodzi o adorację, to nie chodzi o adorację Najświętszego Sakramentu, ale do tego prowadzi i zmierza. Adoracja to oddanie wszystkiego Ojcu, to złożenie swojego życia i istnienia w Jego dłoniach. To jest adoracja, adorowanie. Adorowanie to całkowite powierzenie siebie, swojego losu, duszy, ciała, wszystkiego Panu. I adoracja najbardziej uwalnia od świata wokół. Bo w adoracji odkrywam, że liczy się tylko jedna rzecz. Ja i mój Bóg. To jest, że ze wszystkich relacji mojego życia liczy się tylko ta jedna relacja. Ja i mój Pan. Dlatego, e, dlatego w adoracji jesteście najbardziej wolni. W adoracji nie należycie do tego świata.
Adoracja powoduje, że należycie do Pana. I zobaczcie, kiedy patrzymy na Stary Testament, to prorok Daniel został wrzucony do jaskini lwów, czy też jeszcze do pieca ognistego z towarzyszami, dlatego, że nie skłonił głowy przed fałszywymi bóstwami. On adorował, skłaniał głowę tylko przed Panem jedynym. I on nic, on za nic miał to, co się stanie. No, no oczywiście odczuwał na pewno emocjonalnie, yy, uczuciowo, yy, mając, są takie, pamiętacie, stare, piękne obrazy, w jeszcze takich starych salkach katechetycznych, prawie w każdej to było, jak, yy, jak właśnie prorok Daniel zwrócony ku oknu, ku o, do okna, gdzie patrzy się w kierunku Pana, modli się, a lwy za nim. On stoi niewzruszony. Piękny obraz, przepiękny obraz, który na pewno tkwi nam w naszym sercu od dziecka, w tych starych salkach katechetycznych przykościelnych. Adoracja czyni niesamowicie wolnym człowieka. W adoracji rozumiem, że relacja jedyna konieczna mojego życia to tylko z Panem. Dlaczego? To wynika z metafizyki. Bo gdyby nie ta relacja, by ciebie nie było i byś nie żył. To tylko ta relacja z Panem powoduje, że jesteś. Dlatego jak ktoś mówi, dla mnie ta osoba jest całym światem, wiadomo, miłość domaga się takich słów i można je mówić, ale jeżeli, na, jeżeli jest tak, że, że, że po prostu czynię z drugiego naprawdę bóstwo, to jest to bałwochwalstwo w najwyższym stopniu. Relacja, adoracja uwalnia nas ze wszystkich relacji wokół nas. Dlatego jak ktoś cierpi przez to, że ktoś powiedział złe słowa na nas, że ktoś został oczerniony, to jest takie miejsce, gdzie może doświadczyć najwyższej wolności. Adoracja Pana. Adoracja Pana. To sobie nieraz mówiliśmy, że kiedy schodzisz z łóżka, pierwszą rzeczą, jaką zrób, to rzuć się na kolana i tylko ty i tatuś, Stwórca twojej duszy. I ostatni gest wieczorny to też po prostu zanurz się w ramiona Ojca, który teraz stwarza twoją duszę. Teraz, teraz, aktualnie.
On teraz myśli o tobie. Dzisiaj tak z braćmi, siostrami o tym mówiliśmy sobie. Rozumiecie, że diabeł ma pełną świadomość tego, że on istnieje dzięki Panu, który teraz aktualnie go podtrzymuje w istnieniu? Jak on musi po prostu, jak to go boli, że on nie decyduje sam o swoim istnieniu, tylko Pan go podtrzymuje w istnieniu. A Pan, co stwarza duchowe, stwarza na zawsze. Dlaczego niebo prosi nas, kiedy będą znaki, że blisko jest Chrystus, Jego, Jego powrót, sąd ostateczny? Dlaczego niebo prosi nas, ukryj się w adoracji? Co nam to mówi? Pamiętacie rozdział dwunasty? Gdzie się chroniła niewiasta? W modlitwie, na pustyni. Pustynia jest miejscem adorowania Izraela. Tak prosił Mojżesz, yy, prosił króla Egiptu. Wypuść nas, byśmy mogli adorować na pustyni. Pustynia jest miejscem adoracji Pana, w której jesteś bezpieczny od złego ducha. Ja czytałem taką książkę niezwykłego takiego pisarza chrześcijańskiego. On mówi o tym, że taka pozostałość dobra po ogrodzie Eden została nam tylko w modlitwie. Że tutaj na tej ziemi będziesz doświadczał, doświadczała największych rozkoszy, wolności od demona. To nie znaczy teraz, że psychologicznie się zawsze będziesz dobrze czuł, czuła na modlitwie, że wszystko będzie właśnie takie po prostu błogie, rozpływanie na modlitwie. To nie chodzi o to tylko, chociaż czasami o to chodzi, bo Pan daje nam takie cukierki na modlitwie. Ale na modlitwie jesteś tylko z Panem. I Pan czyni twoje serce wolnym. Modlitwa. Dlatego my sobie tak mówimy, bo może też y, obawiacie się, co to będzie, a jak dojdzie do rozłamu w Kościele. Wiele rzeczy jest na ostrzu noża. Taki strach może nas jakoś przychodzić czasami, mnie przychodzi czasami. Gdzie jest, jak postępować teraz? Ufność tatusiowi z nieba absolutna, że on wszystko poprowadzi, święte sakramenty, adoracja i Matka Najświętsza. Będziemy się tego trzymać, to wszystko będzie dobrze. Mimo trudów, wszystko będzie dobrze.
Absolutna ufność, święte sakramenty i właśnie teraz dzisiaj rano z braćmi i siostrami myśleliśmy, e, mamy takie plany właśnie, jak oddać jeszcze większą miłość Najświętszemu Sakramentowi w tej kaplicy. Co tu jeszcze można zrobić? Pomnożyć świece, pomnożyć kwiaty, pomnożyć lampki wieczne, kupić najpiękniejsze rzeczy do liturgii sprawowania, pomnożyć jeszcze, jeszcze popracować nad śpiewami, jeszcze bardziej przeżywać liturgię, przygotować lud Boży. Zobaczcie, ile rzeczy można jeszcze porobić. Obiecaliśmy sobie dzisiaj rano, że najpiękniejszy kult na świecie będzie w tej kaplicy Jezusa Eucharystycznego. <laughs> Także jak jakieś zmiany zauważycie, to właśnie to dlatego tak będzie. Adoracja Pana. Do tego wzywa niebo. I zobaczcie, co następne jest. A inny anioł, drugi, przyszedł w ślad za nim, mówiąc: upadł, upadł wielki Babilon, co winem zapalczywości swego nierządu napoił wszystkie narody. I znów czujemy, dlaczego to jest księga pocieszenia. Dlaczego? Bo wiemy, że upadł wielki Babilon. Przechodzimy sobie tutaj gdzieś w Koszalinie koło domu publicznego. Upadnie wielki Babilon, tak? Sklepy w niedzielę otwarte. Upadnie wielki Babilon. Źli ludzie, którzy tyle głupot piszą i mówią, upadnie wielki Babilon. Różne właśnie zamysły złe, prawa złe, kliniki aborcyjne. Upadnie wielki Babilon. Rozumiecie, jaką to daje nadzieję? Dzisiaj, przygotowując się do tego spotkania wieczornego z Apokalipsą Świętego Jana, po raz kolejny odkryłem po prostu, że naprawdę ta Apokalipsa Świętego Jana jest cała, cała przeszyta po prostu nadzieją. Tu jest ciągle, ktoś ci mówi, nie martw się, nie bój się, diabeł jest pokonany. Upadł, upadł wielki Babilon. Rozumiecie? Mamy to ogłoszone, objawione. Jeszcze, jeszcze przed ludem Bożym wiele trudów, ale oni wiedzą, że upadł wielki Babilon. Wielki Babilon, czyli przeciwieństwo Nowego Jeruzalem. Pamiętamy, że diabeł wszystko małpuje.
Teraz z tymi wybrykami różnymi, L G T B i tak dalej, widzimy, jakie małpowanie Boga we wszystkim, jakie uderzenie w Kościół, niszczenie. Przeciwieństwo, ciągle przeciwieństwo dobroci, miłości prawdziwej, szczęścia, życzliwości. Po drugiej stronie mamy dużo agresji, chęć zniszczenia, chęć zniszczenia po prostu wszystkiego, co drogie państwu polskiemu, czy też nawet czy Kościołowi. Bracia i siostry, no ucieszcie się tym. <laughs> Upadł, upadł wielki Babilon. Wszelkie złe serce, co winem zapalczywości swego nierządu napoił wszystkie narody. O, Polska taka jest szczególna, nie napojona. Nie, też napojona. Wszystkie narody napojone zapalczywością swego nierządu. Choć wierzymy, że tu łaska wielka w tej Polsce. A inny anioł trzeci przyszedł w ślad za nim, trzeci anioł, mówiąc donośnym głosem: jeśli ktoś wielbi bestię, jej obraz i bierze sobie jej znamię na czoło lub na rękę, ten również będzie pić wino zapalczywości Boga. Przedziwna rzecz, bracia i siostry. Wierzymy to głęboko, to nie chodzi o objawienia prywatne, chociaż dużo one o tym mówią. Wierzymy, że naprawdę Pan upomni ziemię przed przyjściem. I to są dokładnie te słowa. Zobaczcie, że anioł z nieba mówi do tych, którzy wielbią bestię, którzy mają jej znamię na czole i ręku, że spotka ich kara, jak będą wielbić tą bestię. Bo w swoim nieskończonym miłosierdziu Pan upomni wszystkich, by ich zbawić. Pamiętacie, że kara Boża na tej ziemi ma zawsze charakter uzdrawiający. Wszelka kara Boża. By uzdrowić, by uleczyć. Jest ostrzeżenie z nieba. I my wierzymy, że to ostrzeżenie będzie usłyszane przez świat. Chociaż, no wiadomo, niektórzy są tak zamknięci, że może tego nie usłyszą. Ale Pan puka do serca. Faustyna tak bardzo mocno nam to objawia. Pan jak zakochany u drzwi ciągle puka. I będzie katowany ogniem i siarką i wobec świętych aniołów i wobec baranka. Zobaczcie, że ci, którzy będą wielbić bo- bestię, grozi im piekło.
Będą katowani ogniem i siarką na wieki wieków. Ci, którzy tak bardzo się mówią, piekła nie ma, nie straszcie piekłem, ale takie jest objawienie Boże. Jest piekło i wcale nie jest puste. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi. I nie mają odpoczynku w dnie i w nocy czciciele bestii jej obrazu i ten, kto bierze znamię jej imienia. Tu się okazuje wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiarę Jezusa. Bracia i siostry, czujecie, że tu jest światło na te czasy nawet? Kiedy to zło się będzie panoszyło, tu się okazuje wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiary Jezusa. To wobec wielkiego zamętu, wobec różnych prób okaże się wasza wytrwałość. O, jak jest dobrze, to wiecie, to super, nie? Wszystko jest takie łatwe. Okaże się wytrwałość, kiedy będzie zamęt. Dzisiaj tak nie chciałem tego mówić, bo to może takie, nie wiem, infantylne się wyda, ale słuchajcie, całą mszę świętą o tym myślałem, jakie to cudowne, że przyszliście na mszę świętą mimo deszczu. To naprawdę, yy, yy, chciałbym się powiedzieć, to może za kilkadziesiąt lat, jak będę jakimś starcem, jestem z was dumny, że przyszliście mimo deszczu do kościoła. Bracia i siostry, więc kiedy jest ciężko i trudno i taki zamęt, jaki dzisiaj bardzo mocno widzimy, tu się okazuje wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiarę Jezusa. No bo kiedy ma się okazać? No to jest moment, kiedy ma się okazać yy, wasza wytrwałość. No i te słowa cudowne, które bardzo kochamy, szczególnie w dniu, kiedy wspominamy wszystkich zmarłych świętych, w wielu kaplicach w Polsce są te słowa na kaplicach cmentarnych. I usłyszałem głos z nieba, który mówił: napisz, błogosławieni, którzy w Panu umierają już teraz. Przepiękne słowa dnia wszystkich, wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych.
Którzy w Panu umierają już teraz. Umrzeć w Panu, czyli do końca są wierni. Zaiste mówi Duch. Też was zachęcam, my tak mówimy Duch Święty, Duch Święty. Zachęcam was też mówić czasami na Ducha Świętego Duch, jak mówi Słowo Boże. Zaiste mówi Duch, który przenika, wczoraj słyszeliśmy, głębokości Boga samego. Niech odpoczną od swoich mozołów, bo idą wraz z nimi ich czyny. To o was. Tutaj nie odpoczniesz. W niebie odpoczniesz. Dlatego mówimy wieczny odpoczynek. Nam się tak myli, co to będzie spanko. Wieczny odpoczynek. To, to jest wszystko z Apokalipsy. Niech odpoczną od swoich mozołów, a dzieci Boże najbardziej się smucą i trudzą, kiedy Pan jest znieważany. To jest największy y, trud dla naszego serca kochającego Pana, kiedy Panem pogardzają, kiedy Pana niszczą. To z takich dobrych wiadomości też jeszcze dzisiaj był prezydenta Koszalina. Przekazał mi bardzo dobrą wiadomość, że ten pan, który chciał, chciał zbudować tutaj przy naszej przychodni wielki wieżowiec, przegrał wszystkie sprawy i nie może zbudować wieżowca. Także nie będziemy mieli ani przychodnia, ani my wielkiego wieżowca z pięciokondygnacyjnym garażem w ziemi. Na razie ta ziemia jest, będzie wolna. I też taki dobry news ku naszej nadziei. Wczoraj odkryliśmy czynną studnię na pustelni, która była od lat. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.